Witam Cię serdecznie na moim kanale, z tej strony Daria Bhagavati, a Ty oglądasz Tarot Yourself. Co masz dzisiaj usłyszeć, co karty chcą Tobie powiedzieć w sprawach sercowych?
Było jakieś odejście, mamy tutaj wybór i balans. Potrzeby balansu i potrzeby powrotu do siebie. To są sprawy związane z pracą albo takie, które działy się w pracy. Jakieś sprawy urzędowe też mogą tutaj się pojawiać. Zdecydowanie. Sprawy urzędowe, załatwianie jakichś ważnych spraw, powrót do czegoś lub do kogoś. Ach, czasami to może mówić o jakichś rozwodach. Oj, kapłanka. Jest jakiś temat kochanków. Temat kochanków i wyboru. Być może ktoś z Was jest w związku, jest to relacja partnerska, relacja małżeńska i pojawia się osoba trzecia. Bardzo dużo plotek wokół tego jest. Ech. Jest samotność z tym związana. Ktoś tutaj został sam. Opuszczenie przez rodzinę. Opuszczenie. Wyjazd. Bardzo dużo kart mówiących o tych zmianach, bo to są trzy karty bramy mówiące o powrotach bądź wyjazdach, żegnaniu się z czymś, tak żeby odnaleźć siebie. Ehm, tutaj jest jakiś temat oj, wielkiego cierpienia. To jest um, relacja, która przysporzyła Ci wiele cierpienia, przez którą wiele rzeczy musiało się skończyć w Twoim życiu. Relacja romantyczna. To czas na moje uzdrowienie. To jest dokładnie to. Wiem, że wszystko schrzaniłem, tak? Wiem, że wszystko zepsułam, spsułem. Mm. To może dotyczyć zakończenia um, więzi rodzinnej. No po prostu czuję tutaj rozwód, tak?
Czemu chcę jeszcze coś dobrać? Zostawiłem cię, zostawiłam cię, zanim ty byłeś, byłaś w stanie zostawić mnie. Bardzo smutna energia. Co jeszcze? Jaka w związku z tym informacja? Co dalej? Praca nad sobą, praca z emocjami. Nie uciekaj w alkohol. No, duże zranienie, duże zranienie. I potrzeba stabilizacji. Nie uciekaj w alkohol, nie uciekaj w używki. Mm, mamy tutaj te dwie karty i to. Tu są wszystkie, wszystkie, wszelkiego rodzaju przywiązania, wszelkiego rodzaju używki, uzależnienia. Wszystko z tym związane. Wiecie, uzależnień jest wiele rodzajów uzależnień. Natomiast tutaj e, ta karta też często mi o tym mówi. No tutaj mamy takiego mężczyznę, który no, sobie popija, tak? Wiem, że wszystko schrzaniłem. Bronię się. Potrzebuję się od tego wszystkiego odciąć, zacząć od początku. Nowy początek i ruch naprzód. No dobrze, zobaczmy, co jeszcze z tego wszystkiego nam płynie. Trudna energia. To musiało się zakończyć, to musiało wybrzmieć. Musiało się skończyć, żeby mogło pojawić się coś nowego, szczęście w miłości, dosłownie. To odchodzi, a to będzie do ciebie szło. Hmm, nareszcie coś miłego. To nie będzie proste. Dwie dziesiątki. Zakończenie pewnego cyklu, żeby coś mogło się zacząć. Kto to jest? O co tu chodzi? I co to wniesie?
Uważaj, żeby to nie było iluzoryczne. I znowu idzie wiadomość do ciebie. Kieruj się rozumem. Ta osoba bardzo będzie cię postrzegać jako osobę atrakcyjną. Magiczne. Dobrze, to już było. Zobaczmy, co nam się pokaże do tej relacji, bo tutaj jest coś nowego. Tu się pokazuje coś nowego. Czas nie był dla nas. Ten czas nie był dla nas. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Zastanawiam się, czy jesteś beze mnie szczęśliwa. Ta osoba bardzo za tobą tęskni, ale wszystko schrzaniła. Wygląda na to, że koniec tej relacji przysporzył obojgu wam wiele cierpienia, ale to się już kończy. To się już kończy.
Wygląda na to, że tak jak to zawsze w życiu bywa, jedno się musi zakończyć, żeby mogło się pojawić nowe, żeby powstała przestrzeń na nowe. Rydwan, nowy początek i ruch do przodu. Buziaki, pa pa.